A oto nazista polskiego pochodzenia, który najpierw pracował dla Hitlera, a później został szefem NASA. O kim mowa? Wernher von Braun urodził się w Wyrzysku w Wielkopolsce. Był nazistą, miał krew na rękach zapędzanych do niewolniczych prac więźniów. Konstruował dla Hitlera rakiety napędzane paliwem ciekłym, ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku został aresztowany. Były dwie różne wersje aresztowania. Wejdź do mnie w profil, kliknij w poniższy link i odbierz darmowy dostęp do tutoriali, narzędzi, książek online. Pierwsza, podczas wielkiej imprezy dla gości powiedział, że wojna oznacza klęskę dla Niemiec. Druga wersja, zaniedbywał rozwój broni rakietowej kosztem badań nad lotami w kosmos. Tak czy inaczej po dwóch tygodniach został zwolniony. Nie chciał się oddać w niewolę Rosjanom. Wiadomo dlaczego, do dnia dzisiejszego, prawda? Chciał do Amerykanów. drugiego maja po upadku trzeciej Rzeszy dopiął swego. A w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku został zatrudniony przez NASA na stanowisku dyrektora Centrum Lotów Kosmicznych w Alabamie. Niedługo później prezydent Kennedy ogłosił, że wyślą w kosmos załogową misję na Księżyc. I teraz powiedz mi, dlaczego ludzie z plecami nawet podczas wojny, zwłaszcza podczas wojny, mogą wszystko. Mamy również mnóstwo przykładów tego, co się dzieje teraz na wschodzie. Kwestia jest taka, żebyś myślał, rozwijał swój umysł i był najlepszy w tym, czym możesz być. A wtedy nawet plecy nie będą ci potrzebne. Napisz w komentarzu proszę, co o tym sądzisz, myślisz i czy się zgadzasz ze mną.